Dzień dobry, Marco Ghia, Akademia Kulinarna Whirlpool. Jeszcze jedna receptura szybka, letnia, do ciepłych dni, do kiedy nie mamy czasu, czyli sałata z kaszą. Dzisiaj używamy kaszę gryczana z boczniaki, e, jajka przepiórki, cebula dymka, rozmaryn, pietruszka, natka pietruszka cienko pokrojona, troszkę białego wino wytrawne, oczywiście włoski i odrobina czosnku. Tak? I na końcu oczywiście będziemy przyprawili wszystkiego z winegre robiona bardzo proste. Cytryna, oliwa z oliwek i sól i pieprz. Także zaczynamy. Ok, zabieramy się do roboty. Pierwsza rzecz, oczywiście ugotowaliśmy kaszę gryczana. Jak ugotowaliśmy? Woda, jak przygotuję sól, po prostu około dwudziestu minut, żeby była jeszcze sypka, nie kompletnie rozgotowana. I teraz weźmiemy się za boczniaków oczywiście. Boczniaki, które byli myte. Boczniaki są wygodne grzyby, bo są cały rok. Tak? Nie ma tutaj okres, gdzie musimy wybierać do boczniaków, to oni są na targu do kupienia cały rok po prostu, bo są hodowani, są bardzo fajne, bo są dużo, mają mięsistą konsystencję i pasują do patelni, tak? Dla mnie to są idealne do smażenia, lekko taki e, sposobem. Dzisiaj ich robimy bardzo po włosku, tak? Czyli kroimy tak plasterka, dajemy troszkę ciepła naszej patelni, ok. Weźmiemy czosnek, tak? Weźmiemy dwie ząbki czosnek, nie więcej. Teraz jest piękny, świeży, różowy, dużo ma oleju, fajny w środku, jest bardzo taki esencjonalny. Ok. E, nasz czosnek idzie na patelni, tak, tylko skruszony. Raz i dwa. Ok, powiedzieliśmy dwa razy, to dwa razy wystarczy. Trzeci schowamy na później. Dajemy odrobinę oliwa z oliwek extra vergine. Przypominam, że do gotowania nie ma, nie istnieje inne oliwa z oliwek, jest tylko extra vergine, tak? I oczywiście do tego dajemy też nasza cebula dymka, które kroimy tak, w grubej plastrę wzdłuż, żeby miała taki fajny kształt potem w środku naszej sałaty. Ona jest fajna, bo to jest troszkę gryząca, taka słodkawa, jest fajna, fajna. Cebula dymka jest po prostu teraz na hit. Ok, do środka sól i pieprz odrobina i czekamy minutę, że nabierze troszkę kolor, a potem dodajemy grzyby. Ok, cebula traciła troszkę swojej jędrności, zaczyna mieć kolorów, dajemy do środka grzyby, tak.
Ok, wszystkie, tak. Hopla. Nie trzeba dużo, około dwieście gram. Wszystkie proporcje są podane na recepturę. Tak. Jeszcze to. Ok, super. I teraz potrzebujemy około siedem osiem minut, że oni po prostu się ugotują. Ok, minęło około dwóch minut i teraz jest czas podać nasz gałązkę rozmarynu. Podnosimy ciepło na maks i dajemy wino białego, tak? I to jest dźwięk, który chcemy usłyszeć. To się wyparuje cały alkohol. Ok, jak tylko alkohol wyparuje, obniżymy temperaturę i dokończymy naszą po prostu proces gotowania grzybów. Grzyby są gotowe. Wyłączymy, odstawimy z ognia. Weźmiemy dużą myszką, mysz, miska, nie myszka. Tutaj dajemy nasz e, dwieście gramów kaszy gryczanej. Zdejmujemy rozmaryn, ale nie wyrzucimy. Tak? I dodajemy wszystkie nasze boczniaki już do środka. Tak, idealne. Pomieszamy od razu, żeby po prostu kasza się e, po prostu nabrała troszkę już zapachy. Tak? Ok. Odstawimy na chwilę i weźmiemy się do przygotowania nasza sos, który będzie stosunkowo e, prosty. Tak? Weźmiemy nasze jajka z przepiórka, trzymamy z trzy cztery taki e, całe, żeby po prostu były do dekoracji. Ok. Reszta, upsa. Reszta posiekamy, tak? Bo będą stanowili taka część żółtko w środku, będzie dało troszkę kremowość nasze vinaigrette. Ok. Super. Wszystko idzie tutaj do miseczki. Idealne. Teraz dajemy też e, nasz rozmaryn, który się chłodził, ale jest ugotowany w winie razem z czosnkiem i wszystkim, także to jest pełno e, smaku i zapachy. Ok. Też go posiekamy tak troszeczkę. Ok. Dajemy tu w środku. Ręce. Super. I teraz mamy cytryna. Sok jednej cytryny. Tak, tutaj nie używamy skórki, nie używamy zest, używamy sam sok do tej receptury. Dajemy tu. Dajemy troszkę pieprzu. Ok. Sól do naszej vinaigrette i ponad wszystko dajemy nasz oliwa z oliwek extra vergine. Ok. I teraz dokładnie Wymieszamy, tak? Wymieszamy, robimy taką emulsję. Super. Możemy dokończyć naszą sałatę z kaszą gryczana, boczniaki i jajka przepiórka, tak? Tutaj mamy kaszę z boczniakami. Tu dajemy nasze jajka kruszone razem z vinaigrette, robiona z oliwa z oliwek, cytryna, sól i pieprz, także bardzo klasyczna, bardzo prosta. Do tego dodaliśmy tylko te jajka przepiórka i teraz dużo, dużo pietruszka, tak? Chcemy dużo zielonego, ok? Tak. Tak, bo to bardzo tradycyjne jest dodawanie pietruszka z czosnkiem razem z boczniakami e, w włoskiej kuchni, na białej winie. Tak, ok. Idealne. Ok, i teraz możemy przygotować nasz talerz. Ok. Tu mamy nasza talerz do sałaty, bardzo mi się podobał. Słonem taki słoń, który... O, idealny. Taki głęboki. Ok, nie za dużo. Jaka cebulka, tu na górę. I teraz oczywiście możemy udekorować z jajka przepiórki. Tak, dookoła. Do serwowania będzie piękne, pyszne. A my i dokończymy z ostatniej kropelkę oliwa z oliwek. No i moja sałata z boczniakami, jajka przepiórka i kaszą gryczana jest gotowa. Zapraszam do następnej receptury.